Gotka to stały bywalec tego kanału, myślę, że nie trzeba jej nikomu przedstawiać. No ale czy mówienie, że wszystkie gotki mają taki dobry gust w muzyce, ubraniach, grach, że wysyłają dobre memy, to przesada? Tak. Ale wiem, czemu tak się mówi, bo umówmy się, większość z nich jest chronicznie online. I to właśnie je wyróżnia spośród innych dziewczyn. I właśnie dlatego zawsze mają chłopaka informatyka. Kurwa, gdyby tak nie było, to bym tego nie mówił. A wiem to, bo nie jestem informatykiem. Oczywiście, jak wiadomo, kochają platformy, kościoły, lalki i Hello Kitty. No i nie ma co, w ostatnim czasie stało się to dość popularne, więc siłą rzeczy tworzy się taki podział tych prawdziwych i tych z TikToka. Jak ze wszystkim. Pierwsza to jest ta prawdziwa, znająca tę kulturę, słuchająca tej muzyki, ta, która zainteresowała się już tym dużo wcześniej. To jest część jej życia, część jej osobowości. Pewnie wcześniej nie były aż tak bardzo za to wielbione, bo pewnie 90% osób myślała, że jest alternatywką. Nie żeby samo w sobie to było złe, ale chyba każdy rozumie różnicę między tą gotką a tą. Jednak to też mimo wszystko wydaje się być normalne. No bo jak zaczynasz się czymś interesować, to głupie by było od razu kupowanie całej szafy, tworzenie całej osobowości wokół tego z dnia na dzień. Więc kto wie, może my śmiejemy się z tego, ale ten cały TikTok goth to taki tymczasowy kokon, a po czasie przeobrażą się w pięknego motyla.